No pewnie, że mógł być lepszy. Wydaje mi się, że zagraliśmy najlepszy mecz w tej rundzie. Ale trzech punktów nie ma. Jesteśmy naprawdę bardzo smutni, załamani, ale jednocześnie też powiedzieliśmy sobie, że koniec z chodzeniem z głową w kolanach. Nie możemy się poddać, nie możemy ciągle być smutni, załamani. Jest dla nas promyk, promyk nadziei. To nie było najgorsze, nie był najgorszy mecz w naszym wykonaniu. Mówiło się, że nie potrafimy wytrzymać meczu czy tempa przez dziewięćdziesiąt minut. Dziś oczywiście mieliśmy w drugiej połowie zadyszkę i pewne problemy, ale w końcówce to my bardziej chcieliśmy wygrać, staraliśmy się zdobywać bramki. Także koniec, koniec z marudzeniem. Musimy grać o trzy punkty i taki mamy zamiar już. Taki zamiar, z takim zamiarem pojedziemy już we wtorek do Kielc. No taki, taki już urok meczów w naszym wykonaniu, że czego byśmy nie wymyślili, co byśmy nie zrobili, to i tak przeciwnik ma tą jedną okazję i zdobywa gola. No cóż, trzeba bardziej, jeszcze bardziej się koncentrować, choć nie wiem, czy jest to możliwe, bo e, proszę mi wierzyć, do każdego meczu podchodzimy, wydaje mi się, z odpowiednim zaangażowaniem, koncentracją i z wszystkim, z czym się da e, do meczu. A jednak takie sytuacje się zdarzają. Brakuje trochę, trochę tego szczęścia piłkarskiego, które wierzymy, że w pewnym momencie wróci do nas i wszystko zacznie się układać po naszej myśli. No skąd? Paweł wziął na siebie odpowiedzialność, stanął w tym momencie, w tej minucie, mimo tego, że choć pewnie nie jest jeszcze w stu procentach przygotowany, to wziął na siebie odpowiedzialność. Chwała mu za to. Nie mamy więc o co pretensji do Pawła. Proszę nas nie obarczać tą odpowiedzialnością. Są odpowiedni ludzie w klubie, którzy tą odpowiedzialność biorą na siebie. I proszę ich o to pytać. Szczerze chyba nie. No, no cóż, nadarzyła się okazja. Na treningach czasami się robi różne fajerwerki, no ale w meczu jakoś nie było okazji. No cóż, nie jest to oczywiście najważniejsze, ale, ale pewnie z humorem, z humorem podejdziemy do tej sytuacji w szatni. I mam nadzieję, że na optymizmie będziemy budować, budować naszą przyszłość, bo inaczej po prostu się nie da, bo drogi innej nie ma po prostu. <laughs> Dla nas każdy mecz jest dobrą okazją, jak widać niekoniecznie nam się to udaje, ale na pewno się nie poddamy, na pewno, na pewno nie zwiesimy głów, nie mamy zamiaru.
Droga jest jedna, koncentracja, zaangażowanie, walka, praca i w końcu przyniesie to rezultat. Ze względu, ze względu na boisko przede wszystkim, ale też było trochę czasu, żeby chociaż, chociażby Petar mógł, mógł trochę z nami potrenować, także, także dobrze, że tak się stało, chociaż <laughs> czy, czy naprawdę to dobrze, to się okaże we wtorek.
Na to, że mieliście.
Znaczy myślę, że to nie do mnie pytanie. Z tego co widzę, to jest to naprawdę obiecujący chłopak z dużym, z dużymi umiejętnościami. Oczywiście w, w, wszedł do naszej drużyny w takim momencie, e, jakim nikt pewnie nie chciałby wchodzić, ale starał się grać swoją piłkę, czyli, czyli kombinacyjnie chciał rozgrywać. Pewnie nie zawsze to wychodziło, ale, ale czuję, że w przyszłości możemy, możemy na niego liczyć.
Praca w tygodniu.
Nie, takie, takie, takie były, <laughs> takie były zarzuty, że nie wytrzymujemy meczów, całych meczów na pełnych obrotach.
No trener Broniszewski o tym powiedział.
No być może tak, tak trochę, trochę było, ale też jeśli gra się, gra się po dziewięćdziesiąt minut meczu, to, e, no to tym cyklem meczowym dochodzi się do pewnych, do, do tej wytrzymałości.
Mhm. Mhm.
Być może to zadecydowało, więc być może będzie jeszcze lepiej w najbliższych meczach.